Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś obsługa techniczna na gołębniku. Trzeba poprzepinać anteny na gołębnik młodych. Także tutaj jedną ręką one się zakłócają. Co wyłączyło się? A właśnie. Obsługa techniczna. Rozprowadzam kable. Przekładam na gołębnik młodych, żeby wszystko ładnie funkcjonowało i odbijało. Testy robimy. Już odbiło. Tutaj jeszcze raz. No. Tak to mniej więcej musi być. Przedziały. I można skręcać, także działa. Ten wlot jest tak skonstruowany, że o, tu jest taka szuflada i na to się daje wlot. Tu ogranicznik. No i w środku, w środku są anteny. Trzeba to też kiedyś zainstalować. Zaczynamy chipowanie gołąbków. Jednego już tu złapałem i musimy, trzeba zrobić swoje, czyli można powiedzieć robienie spisu. Nie wziąłem sobie obrączki.
Także ja sobie tu tipesiki, chipy zwał jak zwał nakładam, ale chciałbym tutaj poruszyć jeszcze kwestię taką bardzo ważną i poważną e, odnośnie tego właśnie, gdzie te chipy kupujemy, e, bo spotkałem się e, z ofertami chipów taniej. Normalnie kosztuje, nie wiem, do Taurisa osiem, dziewięć, dziesięć złotych. No nie są tanie to zabawki. Musimy osiem, dziewięć, dziesięć złotych wydać za nowego chipa. Każdy po lotach starych ma straty, musi nowe zakupić, uzupełnić jakby braki. Kto te braki ze starych przekłada na młode, to musi na wiosnę uzupełnić. Także przychodzi ten moment kupna tych chipów i no wiadomo, oszczędzamy tą kasę, chcemy, żeby było jak najtaniej, ale spotyka się oferty dużo tańszych obrączek, różnych systemów do najróżniejszych. Sami ci sprzedający to czasami oferują grupkę różnych chipów, bo oni ich nie potrafią rozróżnić do jednego, drugiego, trzeciego systemu, wszystkie tam w jakiejś cenie i, i po prostu widać, że to są po prostu łapane, bo to, bo to nie są jednego systemu, tylko różnych systemów do takiego, do takiego. Także no jest to totalna porażka z tym. Chodzi o to, że kupujemy chipy od po prostu handlarzy czy łapaczy. Ci, którzy chcą zaoszczędzić złotówkę, dwa złote, trzy złote, kupują te chipy od paserów, czy sami są paserami, jak to zwał, bo gdyby nie było klientów, którzy chcą kupić te chipy łapane z łapanych gołębi, to gdyby nie mieli klientów i zbytu, to by nie łapali naszych gołębi, bo by im się to nie opłaciło. Wręcz są klany, że stoją na przelocie gołębi i do naszych gołębi strzelają. Dziwimy się, że nie wracają lotniki, pewne lotniki, że wracają postrzelone gołębie, że wracają gołębie z uciętymi nogami, bo niektórzy nie umią tego pościągać i, i wręcz zabijają te gołębie, ucinają im nogi, bo już takie gołębie u mnie lądowały, czy moje, czy obce. Postrzelone gołębie, bo strzelają do nich, niektórym się udało po prostu przeżyć, wrócić do domu postrzelonym z wiatrówki, z jakichkolwiek innego sprzętu, łapią siatkami, o ile jeszcze te gołębie wracają na wodę w te upały, o ile te gołębie jeszcze wracają też, jak tam jedni twierdzą, zgniecione obrączki, jakieś tego, nie wiem, niby przez siatki, bo łapią te gołębie, łapią te gołębie, żeby ściągać te chipy na wodę, na karmę, robią czujki właśnie w tym celu, żeby te gołębie nasze wyłapać na trasach, trasach przelotów gołębi. I I handlują tymi chipami, sprzedają ją, te chipy komu? No sprzedają je hodowcom. Więc jeśli hodowcy wspierają, kupują te tańsze chipy, no to wspierają po prostu tych łapaczy, tych, co strzelają do gołębi, tych, co obcinają im, im nogi. I to, że zarobi parę złotych, za to straci gołębia, który jest dużo więcej warty, bo, bo twój gołąb został zastrzelony, twój gołąb został postrzelony, twój gołąb został złapany i obrabowany z chipa, dlatego że sam jesteś klientem i kupujesz chipy od łapaczy, od tych, co strzelają do gołębi, od kłusowników, którzy jakby sami wspieramy ten handel, ci, którzy na różnych portalach i, i, i kupują te chipy. Powinno być, nie wiem, wykazane, skąd te chipy mają do danych systemów, że, że są chipy, nie wiem, czy od dystrybutora, no może to dla dystrybutorów, nie wiem, ale, ale fakt, że jest mała konkurencja, bo, bo chipy są drogie, bo do danego systemu musi być dany chip, no i tak sobie, czy wszyscy producenci, nie wiem, jakiś, czy dałoby się nakaz, że jeden typ chipa i wszystkie zegary by mogły używać i tak dalej, bo w ten sposób by była jakaś konkurencja w produkcji chipów, byłyby tańsze i może by tych łapaczy nie, nie naciągały do tego, żeby to kupować. Tak każdy producent może sobie narzucić cenę chipa, jaka mu odpowiada, no bo to jest y, jedyny pewny zarobek dla producentów zegarów, te chipy, bo co roku gubi się masa gołębi, więc masa gołębi z chipami się gubi. Część wiadomo nie bezpowrotnie, nie wszystkie wiadomo zostały złapane i musimy uzupełnić, więc musimy nowe chipy kupić. To jest źródło zarobku, wiadomo, tak to bywa i tak to będzie, tym się nie ma co dziwić, ale przy większej konkurencji byłyby tańsze, więc tym, którzy do nich strzelają, byłoby trudniej zarobić. Powinniśmy wręcz tępić takie praktyki, że ktoś kupuje taniej gdzieś tam. Ja nie mówię tutaj o tym, że ktoś likwiduje hodowlę i te chipy są, ma do odsprzedania jakieś tam zużyte. No ale ile takich sytuacji się zdarza? No nie każdy przecież kupił z likwidowanej hodowli e, tańsze obroczki, a jak się e, dopytasz, czemu sprzedaje, skąd je ma, a odkupił tam od ludzi z targu. No skąd ich mają? No kurczę, no na pewno złapanych albo postrzelonych, zastrzelonych gołębi, więc kupujący te chipy po prostu wspierają kłusownictwo na naszych gołębiach.
I, i, i sami, sami potęgują straty, że strzelają do tych gołębi. Nie każdego gołębia zastrzelonego też od razu złapią, bo on spadnie. Muszą go znaleźć, więc pewnie tylko część chipów dają radę z tych zastrzelonych gołębi. Chyba że na wodę nad stawem, no to ma go gdzieś blisko. Nie wiem, jak to, jak to ewentualnie nawet się odbywa, jaki jest sprzęt, to myśliwi, ci co się znają na jakichś takich sprzętach, pewnie lepiej wiedzą, jakie są możliwości, bo nie mam pojęcia, ale, ale, ale wiadomo, że, że postrzelone różnym sprzętem są te nasze gołębie, w różny sposób złapane, siatkami, nie siatkami. I jesteśmy okradani, a potem sami kupujemy to, co nam ukradli po prostu. No i tutaj prosiłbym o przemyślenie sobie tego. Może niech każdy pomyśli, w jaki sposób postępuje Dobrylot.